Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak włączyć opcję programisty w telefonie Samsung Galaxy A pięćdziesiąt sześć. Na początku musimy uruchomić ustawienia, a następnie zjeżdżamy w dół do zakładki Inf- Telefon Informacje. Tutaj wybieramy opcję Informacje o oprogramowaniu, a następnie naciskamy na numer wersji, tak aby pojawiło nam się powiadomienie, że zostaliśmy programistą i tryb programisty został włączony. Teraz możemy wyjść i na samym dole pojawiły się opcje programisty, które po naciśnięciu możemy edytować. Warto pamiętać, że te opcje są dostosowane nie do telefonu, tylko do samego w sobie Androida, więc trzeba uważać, co zmieniamy, ponieważ czasem możemy coś zepsuć w telefonie. Jeżeli chcemy wyłączyć te opcje, naciskamy na samej górze wyłącz i wychodzimy. I te opcje znikają. Jeżeli chcemy je od nowa włączyć, znowu przechodzimy do opcji telefon informacje, informacje o oprogramowaniu i naciskamy na numer wersji. I dajemy jeszcze raz OK. I po raz kolejny opcje programisty zostają włączone. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!